Zaraz, ktoś już tu jest? Wewnątrz domeny? Cóż za szajbus z własnej woli wszedłby do takiej domeny? Czołem, towarzyszko! Wszystkiego najlepszego, Jula!
Wszystkiego najlepszego, Jula!
Wszystkiego najlepszego! Jak śmiecie być dla mnie mili! Za te występki wszyscy dostaną ode mnie prezenty na wasze urodziny. Strzeżcie się! Hej, podróżniczko, mogę pożyczyć twój szybowiec? A ty nie jesteś Tengu? Nie masz skrzydeł? To była odmowa, czy... A swoją drogą, słyszałem, że pokonałaś Signorę w pojedynku. W sumie tak. A potem zginęła. O, ale podniecające. Stary, wyluzuj. Okej, gotowe. Więc Alice chce, żebyśmy przypilnowali jej córki pod jej nieobecność. O. Ile ona ma lat? Może z 7? Czemu o? Temu.